Dzisiaj na HurtonTV kontynuacja tak naprawdę tematyki z poprzedniego odcinka, czyli nowego producenta dostępnego w ofercie Hurtona, czyli PELCO. No i o jednym z produktów PELCO sobie trochę szerzej porozmawiamy, także zapraszam do oglądania. Tak jak widzicie koło mnie, fakt faktem trochę bokiem, natomiast zaraz pokażę Wam, jak rzeczywiście zamontowana wygląda taka kamera. Kamera narożna z serii SARIX, no marki właśnie PELCO, produkowana przez Motorola. No i główne przeznaczenie takiej kamery, jak widzicie, no jej wygląd dość specyficzny, natomiast gdzie, po co ona powstała i do jakich miejsc? Ano głównie do więzień, do jakichś zakładów psychiatrycznych i tego typu lokalizacji. Kamera posiada przede wszystkim klasę odporności w postaci I K dziesięć, natomiast I K dziesięć plus, czyli no jeszcze mocniejsza niż to, co znamy do tej pory kamery oznaczone I K dziesięć. I K dziesięć jako norma przewiduje odporność na uderzenie o sile dwudziestu dżuli, natomiast I K dziesięć plus to ponad dwa i pół raza więcej, bo pięćdziesiąt dżuli określone w normie, także kamera bardzo odporna. Sama kwestia, no tak jak pewnie się domyślacie, a może się nie domyślacie, natomiast jeśli chodzi o więźniów, w więzieniach miewają różne pomysły, pomimo braku narzędzi, braku ewentualnie wydawałoby się możliwości, natomiast ich pomysłowość nie zna granic, dlatego też PELCO tutaj zastosowało specjalne tworzywo i specjalną konstrukcję tej kamery, jeśli chodzi o, o sam klosz. Jest on łatwo wymienny, także jest przewidziana ta część tutaj jako element wymienny. W razie ewentualnego, jeśli by już doszło do zniszczenia tego klosza, można go wymienić. Jest on odporny na zarysowania. Na zarysowania chociażby e, takie, jakie się pojawiają i takie, jak słyszeliśmy i spotkaliśmy się, jeśli chodzi o takie miejsca, powstały choćby przy innych produktach poprzez roztarcie pasty do zębów na obiektywie. No bo ta pasta do zębów e, posiada jakieś tam cząsteczki ścierne i taką zwykłą kamerę, zwykły obiektyw, zwykłe tworzywo nieodporne na te zarysowania można wtedy zniszczyć, porysować, zmatowić. Wtedy ten obraz już no, nie nadaje się do niczego, taką kamerę zazwyczaj trzeba wymienić. Tutaj mamy ten element wymienny. Jeśli chodzi o całą konstrukcję, jest to kamera, no tak jak widzicie i teraz może Wam pokażę, w taki sposób powinna ona wisieć, natomiast od tyłu wygląda to w taki sposób. Jest to kamera typowo narożna, czyli montujemy ją w narożniku przy samym suficie. No i dzięki czemu co uzyskujemy? Uzyskujemy dzięki jej kształtowi i sposobowi montażu tak naprawdę uniemożliwiamy jakąkolwiek zewnętrzną ingerencję, no nie wiem, próbę zerwania jej, podważenia gdzieś. Tak naprawdę ta konstrukcja pozwala na to, że no jest ona nietykalna tak naprawdę z zewnątrz.
Jeśli chodzi o tutaj te widoczne śruby, no są to też specjalistyczne śruby zabezpieczające na specjalną końcówkę, jeśli chodzi o bit, którym to dokręcamy, także tutaj też dodatkowa trudność ewentualnie, jeśli ktoś chciałby to rozkręcić, no na pewno, no pewnie dałoby się czymś tam dojść, natomiast nie zajmie to trzech sekund, tylko będzie to długi czas, na pewno będzie zauważone przez operatora takiego monitoringu. Występują dwie wersje, jeśli chodzi o sam przetwornik, dwu- i pięciomegapikselowe. Jeśli chodzi o ilość klatek, no to do sprawdzenia specyfikacji konkretnego modelu. Natomiast ważna jeszcze istotna kwestia, jeśli chodzi o te kamery, jak najbardziej posiadają tryb nocny przy użyciu podświetlenia podczerwienią. Natomiast długość tego światła podczerwonego to dziewięćset czterdzieści nanometrów, czyli to światło podczerwone, a właściwie same diody, jeśli chodzi o, o wbudowane tutaj w tym promienniku, no są totalnie niewidoczne dla ludzkiego oka. Natomiast ciekawostką jest tutaj, jeśli już jesteśmy przy takich kwestiach diod, ciekawostką jest taka dioda tutaj stanu podglądu, tak to może ujmę. Znajduje się tu taka czerwona dioda, która w momencie, jeśli byśmy chcieli, możemy to włączyć bądź wyłączyć, w momencie pozyskiwania strumienia wideo z kamery, czyli jeśli włączymy live view jakieś, czy to w przeglądarce, czy w jakimś V M S-ie, to ta kamera informuje o tym taką czerwoną diodą. Jeśli wyjdziemy z tego podglądu, czyli to przekazywanie strumienia wideo jest nieaktywne, ta dioda gaśnie. Tak jak mówię, oczywiście można to w ogóle wyłączyć, czyli nigdy nie będzie widać, że, że ktoś pobiera taki strumień wideo. Tutaj decyzja należy do osoby, która konfiguruje ten sprzęt. Natomiast kontynuując jeszcze kwestię samej budowy kamery już tak od środka, bo to, to tak, tak naprawdę wyróżnia produkty PELCO na tle innych producentów, że są one wykonane w taki sposób, aby jak najlepiej je zamontować, jak najłatwiej tak naprawdę je zamontować. Bardzo dużo tutaj takich czynników instalacyjnych jest przewidziane. To sama budowa tej kamery jest tak zwaną budową modułową. Ja sobie tutaj zdejmę tą przednią pokrywę. Widzicie teraz, jak kamera wygląda wewnątrz. No i jak wygląda kwestia montażowa, bo to o to tutaj głównie chodzi. No tak jak widać, mamy puszkę, czyli całą budowę kamery. No i tutaj znajduje się moduł samej kamery, całej elektroniki, obiektyw, przetwornik, przytwierdzony tutaj dwoma e, śrubami, które no może też odkręcimy, żeby pokazać Wam jeszcze dalej, jak to wygląda. I tak naprawdę po usunięciu tych dwóch śrubek już w dość prosty sposób e, powinniśmy mieć możliwość wyjęcia tego modułu, dzięki czemu mamy tutaj bardzo prosty dostęp do wszystkich złącz. Tu mamy jeszcze taki adapter na R J-kę. No możemy go użyć, ewentualnie może go wyjmę tu z tej obudowy. Możemy go ewentualnie użyć bądź nie, jak kto woli. Natomiast tak wygląda sama puszka, którą montujemy w tej chwili już w bardzo przystępny sposób, e, jeśli chodzi o, o sam montaż, na sześć wkrętów, sześć śrub do narożnika.
Przeciągamy sobie od tyłu nasz przewód. No i tak jak mówię, cały moduł kamery ze wszystkimi złączami wychodzi nam na zewnątrz, także tutaj możemy zająć się tym, co trzeba, czyli podpięciem naszego ewentualnie przekaźnika, R J-ki bez problemu, po czym wsuwamy sobie moduł, montujemy go z powrotem na te dwie śrubki i właściwie zakładamy dekiel, ten montaż jest gotowy. Tutaj mamy dwa przewody jeszcze, jeśli chodzi o sam moduł audio, który znajduje się na tej przedniej części oraz no, samo podświetlenie pod czerwienią, także to też musimy sobie ewentualnie podpiąć. Tutaj jeszcze na tej klapie przedniej znajduje się takie zabezpieczenie, które sobie zahaczamy tutaj, żeby gdzieś tam nam nie, nie uciekło, nie upadło podczas montażu. Także myślę, że konstrukcja bardzo fajnie przemyślana, yy, ułatwiająca tak naprawdę montaż. Yy, no sam przed chwilą montowałem taką kamerę, którą teraz widzicie, yy, no jak sobie wisi w studio pod sufitem. No, oczywiście to taki prowizoryczny dosyć montaż, yy, jeśli chodzi o nasze warunki. Natomiast widać, jak kamera dolega do wszystkich płaszczyzn, do tych, do których ma dolegać. No tam oczywiście od, od tyłu jest, znajduje się taka gąbka wyciszająca, ale tak jak mówię, taki szybki, prowizoryczny tutaj montaż na potrzeby filmu. No i zobaczymy sobie teraz tą zamontowaną kamerę, zalogujemy się na nią, zobaczymy, jak to po prostu widzi. No bo ważna kwestia, bardzo duże kąty, zarówno w pionie, jak i w poziomie, jeśli chodzi o widoczność tej kamery. Teraz widzicie to na obrazie, jeśli chodzi o interfejs webowy. Tutaj ważna uwaga, no ten obraz no, tak naprawdę nie wygląda, no ale to dlatego, że PELCO tutaj domyślnie, jeśli chodzi o ten interfejs webowy, no po prostu to jest taki poglądowy pogląd. W M J P G u chyba na szybko, żeby sobie zobaczyć po prostu kadr. Natomiast no, jeśli chodzi o taki rzeczywisty, używamy wszelkich V M S-ów, rejestratorów, oprogramowania. Ewentualnie możemy posłużyć się szybko też tu dostępną chyba w sieci, w zakładce sieci mamy dostępną, nie, nie w zakładce sieci, tylko w zakładce odpowiedzialnej za ustawienia strumieni tak naprawdę, kodowania klatek i tak dalej. Mamy szybko dostępną ścieżkę R T S P i może sobie ją wrzucimy tutaj do, do V L C. Powiększę Wam to na pełny ekran. Tak wygląda właśnie obraz w tych, w tym przypadku to jest pięć megapikseli kamera, która tam wisi. Ta koło mnie tutaj rozebrana to jest dwa megapiksele. No i tak jak mówiłem, szybki montaż w narożniku takim we wnęce. Tak to wygląda. Może ja podejdę do tej kamery, zobaczycie sobie tak naprawdę, że pod samą kamerą, kiedy się znajdę, W tej chwili jestem pod samą kamerą, także w realnym świecie, jeśli mielibyśmy tutaj na dole ściany, e, tak naprawdę moja sylwetka już powinna być w ścianie, natomiast kamera w dalszym ciągu mnie widzi. Tyle jeśli chodzi o sam montaż, budowę tą modułową, myślę, że ciekawą, chociaż kiedy się to widzi, no wydaje się to już prostym, natomiast no jeśli chodzi o inne rozwiązania na rynku C C T V, myślę, że tutaj marka PELCO e, naprawdę wyróżnia się tą jakością i przemyślaną budową samego urządzenia. Pod tym kątem teraz rozmawiamy samego montażu, tak? Czyli no dla Was, kiedy instalujecie ten sprzęt, jest to ułatwione, przemyślane, w dość prosty sposób można sobie tutaj przygotować całą powierzchnię roboczą, później zamontować odpowiedni moduł, dokręcić klapkę i tak naprawdę ten montaż jest gotowy. Natomiast jeśli chodzi o samo wykorzystanie tego typu produktów, no w tym przypadku tej kamery narożnikowej, natomiast występuje cała gama produktów marki PELCO z I K dziesięć plus do wykorzystania właśnie w tych miejscach typu więzienia, jakieś szpitale psychiatryczne i inne tego typu obiekty, także no nie ograniczamy się tutaj do, do samych kamer narożnikowych. No i potwierdzającym takim faktem tego, że te produkty rzeczywiście w tych miejscach się sprawdzają, jest między innymi taki tutaj case study, który teraz widzicie na monitorze, z jednego z większych więzień w Stanach Zjednoczonych, w stanie Georgia. Jeśli chcielibyście się zapoznać, jak najbardziej ten dokument załączam poniżej pod linkiem. No, obserwują tam te kamery ponad czterdzieści pięć tysięcy więźniów, także jeśli chodzi o taką ilość osób, e, która nie poradziła sobie z uszkodzeniem tych kamer, myślę, że jest to dobry wynik. I tak naprawdę to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy materiał. Chciałem Wam przybliżyć budowę, konstrukcję i wykonanie tych urządzeń marki PELCO. Także zachęcam Was do komentowania filmów, e, oczywiście ich polubienia, zasubskrybowania kanału, a my widzimy się w przyszłym tygodniu w kolejnym odcinku. Do zobaczenia.